Bycie ważnym w oczach innych jest dla niego kluczowym zadaniem. Polega na swoich osiągnięciach i oklaskach, bo one przysłaniają kruche poczucie własnej wartości. Zewnętrzne potwierdzanie sukcesów daje mu energię do życia. Bez tego nie potrafi sam uznać siebie. To człowiek, który jako dziecko doświadczył emocjonalnego porzucenia przez rodziców. Kryształ. Opowiadanie o narcyzmie, o tym, że trzeba być kryształowym, by zakryć kruche ja. Chcę Was zaprosić do czułego spojrzenia na narcyzm, do tego spojrzenia bez hejtu, bez poczucia krzywdy, tylko zobaczenia człowieka, który cierpi bardzo, bo jest bardzo samotny. W poszukiwaniu siebie każdy ma swoją historię do odkrycia. Znajdziecie opowiadanie o narcyzmie, o osobowości lękowej i o osobowości masochistycznej.